W tym filmiku Michał pokaże, jak w ogóle zacząć trening na początku samemu. Po za chwilę powiem, jak, gdzie, gdzie można znaleźć w ogóle tutaj kluby i, i tak dalej, ale po, po, ważna jest kontrola piłeczki. Pokaż, Michał, jak
Najważniejsza kontrola piłeczki to jest odbijanie pomiędzy zawodnikami. Na każdej, może być przy każdym zawodniku najlepiej sobie właśnie zrobić takie ćwiczenie i wtedy zobaczy się, jak naprawdę ma się kontrolę nad tą piłką. Bo kontrola w grze to jest, można powiedzieć, najważniejsza rzecz w czasie gry.
wbrew pozorom na początku przychodzi świeży zawodnik i odbić sobie dziesięć razy e, tak piłeczkę, e, tak zwaną tiki-takę zrobić, e, jeszcze na jakiejś tam prędkości przyzwoitej, wcale nie jest łatwo. To jest tak jakby kontrola w pionie, oczywiście na każdej linii, czyli też jak jest Michał na obronie, no to, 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 yy, to kwestia kontroli na dwójce, prawda, żeby sobie kontrolować. Można podawać też do bramkarza, żeby to. I to jest kontrola w linii tutaj w tej. I jeszcze jest kontrola, żeby jak się trenuje, kontrola front.
Kontrola front pin i back pin. Back pin, czyli piłeczka jest za chłopem, a front pin, czyli jest piłeczka przed chłopem. Jeśli takie sobie ćwiczenie robić, to po prostu robimy back pin, front, front pin. Tak dalej,
Różnego rodzaju kombinacje, czyli na tym samym chłopku do drugiego chłopka podajemy i to też wbrew pozorom nie jest łatwe na początku i jest jako podstawa, żeby cokolwiek, cokolwiek pójść dalej, to tą kontrola odległości musi być za, od, odpowiednio wykonana. Także ten trening z taką zabawą to na początku to jest podstawa. I tak samo potem na trójce, czyli żeby sobie ustawić, ustawić sobie po przejściu, po przejściu tutaj podstawowa zasada taka kluczowa, że nie walimy w, tak jak w barze wszyscy ognia do przodu, tylko, tylko oczywiście raz na jakiś czas walnięcie z piątki, z piątki to jest, to jest jak najbardziej, ale podstawowa zasada to jest przejście po liniach, czyli jak gramy w deblach, no to zawodnik przechodzi z piątki na trójkę. Ja bronię, a Michał, a Michał robi wszystko, żeby, żeby przejść, żeby nie strzelać, tylko, tylko, tylko przechodzić na następną linię.
żeby dostać
I teraz tak samo tutaj, że ten front pin i back pin i, i, i rozklepanie jest istotne, żeby sobie ustawić piłeczkę, piłeczkę do strzału. I teraz Michał pokaże podstawowe, podstawowe strzały już, jak, jak już Zawodnicy albo jak jest
Są podzieleni. Są podzieleni na ludzi, którzy strzelają tak zwane snake'i, czyli, czyli oto taki strzał, którzy strzelają piny, czyli nic nie kombinujemy z ręką, po prostu piłeczkę przeciągamy i uderzamy. I
snake'iem tutaj do kamery strzela się kontrolując i, i kręcąc, i kręcąc po prostu ten.
tutaj
A pin pokaż bardziej tutaj. Pin trzyma się piłeczkę i się ją specyficznie odkręca. Ciężko jest to pokazać, pin. Yy, są specjalne filmiki yy, w internecie, które pokazują same piny ze zbliżeniami na rękę, ale to jest to, i tak samo snake'i, jest dużo, dużo filmików odnośnie nauki snake'ów, także najlepiej sobie popatrzeć snake, prawda, dla początkujących. Tak jest, są snake'i, piny. Pokaż jeszcze,
jeszcze jest ta firma,
też część osób zaczyna firmę z dołu, z góry, czyli i pokaż, to była,
czyli, czyli to jest tak, tak wygląda w szybszym tempie, a tak wygląda w wolniejszym tempie. Tak i po prostu tą piłkę.
i pokaż jeszcze z drugiej strony. Okay. Dobra, i teraz to była firma i jest jeszcze, no potem już różne, można być klepka jeszcze, czyli rozklepanie i walnięcie i różnego rodzaju skosy po, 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 po tak jakiś takich już sytuacyjne różnego rodzaju zagrania, ale to trzeba mieć bardzo dobrą kontrolę piłeczki, żeby, żeby tak, tego rodzaju właśnie sytuacyjne jakieś zwolnione piłeczki i tak dalej grać. Także to na, po, dla początkujących wszyscy proponują Snake'a, ponieważ idzie się go nauczyć za, za godzinę, tak naprawdę taka podstawowa, podstawowa technika, żeby, żeby ją opanować. Nie będziemy teraz pokazywać, jak to etapami wygląda Snake, bo mówię, jest tych filmików w internecie dużo, a, ale y, można sobie trenować, wytrenować tego Snake'a na tyle, że, że, że skuteczność jest przyzwoita. To jeszcze tutaj powiemy w tym filmiku, że tak, że najlepiej rozpocząć gdzieś grę, jak już się cokolwiek ogarnia albo się chce zacząć grać, w jakimś klubie. I no, w Polsce, tak jak było to wspomniane gdzieś tam na początku, tych klubów nie ma za dużo. Podamy linki do poszczególnych klubów. My zapraszamy oczywiście do, do Krakowskiego Klubu Piłki Stołowej. Na stronie piłkarzyki kraków kropka p l są wszystkie niezbędne informacje na temat właśnie treningów piątkowych, na temat środowych dypów, yy, które gramy od lat. I, i warto przyjść, zobaczyć. Damy linki w opisie do fanpage'y poszczególnych klubów: Warszawa, Wrocław, Toruń, Chorzów, Łódź.
Jeszcze, bo kogo nie wymieniłem, no to przepraszam. I z takich jeszcze podstawowych informacji zawsze na początku warto przyjść, zapytać się lepszego, lepszego zawodnika, właśnie doświadczonego zawodnika, żeby pokazał co na początku.
Doświadczonego bardziej.
Wbrew pozorom gra już na wyższym takim trochę poziomie samemu jest, sprawia frajdę i trening samemu sprawia frajdę, nie gram, bo gra ciężko samemu, ale trening samemu sprawia frajdę, ponieważ no, uczy się tej techniki i, i wcale to nie jest nudne. I w tych stołach, na których gramy, łuza jest po stronie zawodnika, czyli jak wpadnie bramka, to, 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 to piłeczka wypada i nie trzeba chodzić z drugiej strony, tak jak jest w tych mniej profesjonalnych stołach.
To piłkę tutaj wyciągamy.
Także w następnych filmikach skupimy się już na takich już bardziej punktowych zagraniach, bo spróbuję może snake'a, może, może jeszcze wyjście z obrony. Zobaczymy.